Cześć, mam na imię Mateusz Ognowski i na co dzień zajmuję się wdrożeniami sklepów B2C oraz platform B2B na Magento. W projektach najczęściej jestem odpowiedzialny za tą stronę biznesową, więc w moich filmach znajdziecie proste odpowiedzi na trudne pytania, takie jak przykładowo ile kosztuje Magento, ile czasu zajmuje wdrożenie Magento albo czy Magento to najlepszy wybór do mojego biznesu. Dzisiaj na tapetę bierzemy pytanie, które jest bardzo, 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 bardzo aktualne. Mianowicie, co to jest Hyva? Jak zwykle na samym początku prosta odpowiedź. Mianowicie Hyva to jest rodzaj frontendu Magento, który charakteryzuje się tym, że jest bardzo, bardzo szybki. W sensie w ocenach na Google Page Speedzie spokojnie można uzyskać oceny rzędu 90 na mobilu i powyżej 95 na desktopie. I z drugiej strony jest bardzo prosty, w związku z czym koszty kodowania w Hyvie oraz koszty utrzymania frontendu korzystającego z Hyvy są niskie. To tyle tytułem wstępu. Zresztą, jeżeli ktoś potrzebował tylko takich informacji, to można na tym etapie już oczywiście zakończyć oglądanie filmu. Natomiast dla bardziej dociekliwych zachęcam ich do słuchania dalej. Więc rozbudowując tą odpowiedź, zacznijmy od tego, jakie w ogóle frontendy były dostępne w Magento na samym początku istnienia tego Magento. Więc tak, pierwszy punkt to jest taki, że na samym początku, jak tylko Magento powstawało, czyli tam dwójka wyszła na światło dzienne, ujrzała światło dzienne, no to dostępny był tak zwany frontend, standardowy temat Magento, który nazywał się Luma. To było w 2015 roku i już wtedy Luma była bardzo, nie ma co tutaj ukrywać, stara. Tak stara, że jak obecnie mamy oceny Google Page Speedowe, no to okazuje się, że ciężko jest uzyskać nawet po dużej optymalizacji lepsze oceny na Google Page Speedzie niż przykładowo około 80-80 paru na desktopie i około 40, powiedzmy 45 na mobilu. No i coraz więcej dyrektorów ecommerce, coraz więcej posiadaczy Magento zastanawiało się, jak tutaj ugryźć temat tego, że no mamy tą starą Lumę, Magento jest świetnym silnikiem, bardzo skalującym się, no ale ten frontend tak, no to trochę nie za bardzo, jeżeli chodzi o obecne wymagania i użytkowników, no i z drugiej strony Google'a. W związku z tym pojawił się w ogóle temat PWA headless. No i pojawiły się takie rozwiązania jak przykładowo Vue Storefront, PWA Studio albo Scandi PWA. No były to rozwiązania, które jakby zastępowały ten frontend magentowy Lumy, jednocześnie odrywały ten frontend od backendu i były rozwiązaniami takimi headlessowymi, czyli można było w skrócie powiedzieć, że ten head tak zwany w postaci PWA komunikował się z backendem Magento, ale był oddzielną aplikacją. W zamyśle, tak naprawdę jednym trochę ze skutków ubocznych, ale taką właściwością i cechą PWA, na którą wszyscy liczyli, była olbrzymia szybkość, obiecana niesamowita szybkość tych aplikacji oraz taki doświadczenie użytkownika, tak jakby korzystali z aplikacji. Tak jak to drugie jeszcze zostało spełnione, tak niestety ciężko jest znaleźć takie rzeczywiście świetne wdrożenie e-commerce'u, które miałby backend magentowy, miałby frontend zbudowany na którymś z tych rozwiązań headlessowych PWA i byłby niesamowicie szybki. Kiedyś wrzuciłem zresztą takie pytanie na LinkedInie z pytaniem, no kurczę, może są osoby, które chciałyby pochwalić się jakimiś takimi e-commerce'ami, które są zbudowane na PWA Studio, na Vue Storefroncie albo na Scandi PWA, które były niesamowicie szybkie. No i niestety nie dostałem ani jednej odpowiedzi, więc wnioskuję, że rzeczywiście ciężko jest z dowożeniem tej obietnicy PWA. Dodatkowo pojawił się też wraz z użytkowaniem tego PWA, pojawiły się oczywiście coraz to większe problemy, przede wszystkim z kosztem utrzymania PWA. Koszty zarówno pierwotnego zakodowania PWA, jak i później utrzymania są kilkukrotnie wyższe niż koszty utrzymania frontendu magentowego na Lumie. No to jest niesamowity problem, ponieważ jeżeli myślimy o biznesie, który być może jest dopiero na etapie skalowania się, albo nawet na samym początku gdzieś swojej drogi do bycia wielkim e-commerce'em, no to fajnie jednak byłoby nie mieć dużych kosztów utrzymania tej technologii. Więc mieliśmy jakby takie dwie drogi. No trochę wybór jak pomiędzy dżumą i cholerą, natomiast no takie były fakty po prostu. No, mieliśmy do wyboru Lumę albo PWA. Oczywiście były też jakieś pochodne tej Lumy i PWA, czyli były szablony, które po prostu bazowały na Lumie i które były jeszcze wolniejsze niż Luma, ale generalnie jakby to była technologia Lumy. I z drugiej strony mieliśmy to PWA i też zaczęły powstawać takie jakby gotowe szablony albo gotowe generalnie frontendy bazujące na którymś z PWA, no, które były proponowane w bardzo, bardzo niskich kosztach, jeżeli chodzi o pierwotne zakodowanie. Natomiast tego typu rozwiązania, no to już był, można by powiedzieć, że kupowaliśmy po prostu dedyka, który był na frontendzie. Natomiast no, tak jak wiemy, nie po to wybieraliśmy pewnie Magento, które jest open source'em, żeby mieć na frontendzie rozwiązanie dedykowane. Większość użytkowników nie chce tego, dlatego ponieważ po to mamy open source, że mamy pewien standard kodowania. Jeżeli nie podoba nam się współpraca albo nie układa nam się po prostu współpraca z obecnym software house'em, to bierzemy ten nasz kod, przechodzimy do kogoś innego, ten ktoś inny mówi: OK, to jest Magento, koduję w tym. Natomiast w przypadku takich dedykowanych trochę rozwiązań headlessowych, no okazywało się, że projekty były po prostu nieprzenaszalne pomiędzy software house'ami, więc no trochę słaby wybór. Tym bardziej, że myślimy o open source jako takim rozwiązaniu, które umożliwia właśnie przenoszenie projektu pomiędzy software house'ami. W odpowiedzi na tą sytuację Pojawiła się w 2020 roku coś takiego jak Hyva. I Hyva no to jest po prostu frontend, który nie jest jakąś pochodną Lumy, tylko jest zupełnie nowym frontendem, który wykorzystuje technologię przede wszystkim Tailwind CSS oraz Alpine.js i dzięki niesamowitemu odchudzeniu w porównaniu do Lumy, Hyva jest niesamowicie szybka. Ale oprócz tego, że jest niesamowicie szybka i oferuje niesamowite wyniki na Google PageSpeedzie, to ma jeszcze jeden olbrzymi plus. Tym olbrzymim plusem jest to, że nawet mniej doświadczone osoby, czy mniej doświadczeni programiści są w stanie programować frontendy oparte na Hyvie i są w stanie to robić bezbłędnie. Dodatkowo koszt, czy w ogóle czas zakodowania pojedynczej funkcjonalności Hyvy w porównaniu do Lumy czy PWA jest zwyczajnie niższy. Oprócz tego Google PageSpeeda jakby kilka cech jeszcze albo kilka po prostu może informacji, bo to nawet nie są plusy. Jak wiemy, Magento ma knockouta, który jest wykorzystywany w procesie składania zamówienia Magentowego. Jest on nieszczęsny, jest ciężki do przebudowania, jest skomplikowany i koszty modyfikacji tego checkoutu są bardzo wysokie. Hyva planuje zrobić swój własny checkout. Jest to na razie w planach, ale na stronie Hyvy znajdziemy informację, że za jakiś czas będzie także checkout Hyvy, co byłoby olbrzymim ułatwieniem, jeżeli chodzi o unowocześnianie sklepu internetowego opartego na Magento. O tym, o czym trzeba pamiętać, to to, że Hyva jest rozwiązaniem płatnym. Jej koszt to jest 1000 euro w tym momencie, a mamy marzec 2023 roku. Za te 1000 euro mamy praktycznie bezterminową licencję. Ona będzie działała zawsze i mamy też dostęp do wszystkich update'ów Hyvy, które będą się pojawiały w przyszłości. Kolejną rzeczą, o której trzeba pamiętać, jeżeli chodzi o Hyvę, to to, że koszty oprócz kosztów licencji to są też koszty zakodowania. I tutaj zaskoczenie, Hyva jest kilkukrotnie tańsza w takim pierwotnym zakodowaniu niż PWA, ale co więcej jest też tańsza niż Luma. Obecnie szacujemy, że znaczy na podstawie już iluś projektów, które zostały zrealizowane na Hyvie i też na podstawie rozmów z innymi software house'ami, taki koszt wdrożenia indywidualnego projektu graficznego, czyli wymyślamy sobie zupełnie indywidualny sklep internetowy, no to koszty zakodowania tego sklepu internetowego to jest tak mniej więcej od 500 do 700 godzin pracy programisty frontend. Co jest jeszcze fajne, jakby charakterystyczne w Hyvie, to to, że jeżeli myślimy o biznesie, który ma działać na różnych rynkach geograficznych, gdzie rynek geograficzny to powiedzmy jest taka połączenie waluty i języka, i myślimy o tym, żeby wejść na przykład na kilkanaście, kilka albo kilkadziesiąt różnych rynków, no to chyba jest naprawdę dobrym rozwiązaniem, ponieważ łatwo jest ją skalować, czy łatwo jest skalować ten frontend i łatwo jest później utrzymywać taki stack technologiczny, który jakby jest zbudowany na Hyvie i jest na kilku krajach, czyli ma połączenie waluty i języka. To, co jest ważne, to to, że Hyvy nie wykorzystamy w starszych wersjach Magento niż wersja 2.3, czyli zapewniona jest kompatybilność Hyvy z Magento od wersji 2.3. I co jest ciekawe, Hyva działa zarówno z płatną wersją, czyli z Adobe Commerce'em, jak i z Magento 2 Open Source'em, czyli tak zwanym Community Edition. Pewnie wielu z Was zastanawia się, no to brzmi to całkiem ciekawie, no w sumie jest to chyba trochę lepsza opcja niż PWA, no bo o wiele tańsza, z drugiej strony performance o wiele lepszy, no ale czy ktokolwiek sensowny postawił już sklep na tej Hyvie? Żeby nie być gołosłownym, pokażę Wam w tym momencie kilka takich sklepów internetowych. Na samym początku warto w ogóle sobie wejść na stronę Hyvy, no i w tutaj części Showcases mamy dostęp do listy przykładowych sklepów, które zostały stworzone na Hyvie. Jak widzimy, jest ich trochę i to nie są małe sklepy. Przykładowo mamy Bauhausa, który no, zapewnia w mojej ocenie naprawdę fajny look and feel. Mamy Citizena, tak dla wszystkiego się zgodzę. Jak widzicie, Citizen, nie wiem, czy kojarzycie, ale to znowu nie jest to taka mała marka. Ale mamy też taki sklep, który no, naprawdę pokazuje, że ten look and feel, który można zbudować na Hyvie, jest no, niesamowity. To wygląda naprawdę dobrze i naprawdę można no, ten look and feel odzwierciedlić tak, jaki byśmy sobie wymarzyli. Z drugiej strony mamy też sklepy na rynku polskim, które są zakodowane, czy wykorzystują tak naprawdę technologię Hyvy. Pierwszym jest Kinderkraft. Tak jak widzicie, jest to Hyva. I z drugiej strony mamy MDD, które też wykorzystuje Hyvę. Oczywiście na backendzie cały czas mamy Magento 2 w jednym i drugim sklepie internetowym, natomiast na froncie mamy już Hyvę. I na koniec wisienka na torcie. Mianowicie nie wiem, czy kojarzycie coś takiego jak Core Web Vitals, ale generalnie ci, którzy siedzą już troszeczkę w e-commerce, powinni kojarzyć, co to jest. I wyklikałem Wam taki tutaj bardzo ciekawy raport, który pokazuje jakby to, o czym mówiłem wcześniej, czy pokazuje tą szybkość Hyvy. Na pomarańczowo i na żółto jest zaznaczona Hyva, Magento to jest tak na dobrą sprawę Luma, no PWA Studio i Storefront, no to wiadomo, co to jest, są to rozwiązania headlessowe. No i jak widzicie, porównanie Hyvy do zarówno Lumy, jak i PWA, no jest po prostu miażdżące.
Podsumowując dzisiejszy odcinek, bo tak na dobrą sprawę, jeżeli chodzi o zestaw takich podstawowych informacji, to jest o Hyvie, to jest to, o czym opowiedziałem. Zamierzam jeszcze w przyszłości troszeczkę dokładniej porównać różne rodzaje frontendów, które możemy wykorzystać w Magento, czyli troszeczkę dokładniej porównam zarówno Hyvę, jak i Lumę, bazujące na Lumie szablony oraz rozwiązania headlessowe, czyli PWA Studio, Scandi PWA oraz Vue Storefront. Natomiast myślę, że jeżeli chodzi o takie wprowadzenie do tematu, no to w tym momencie jesteście już uzbrojeni w dosyć solidną wiedzę i wiecie, co to jest Hyva. Podsumowując, Hyva jest to rodzaj frontendu, który możemy wykorzystać w Magento 2, który charakteryzuje się tym, że jest niesamowicie szybki. Na Google PageSpeedzie możemy liczyć na wyniki rzędu powyżej 95 punktów na desktopie i zdecydowanie powyżej 90 punktów na mobilu. Z drugiej strony Hyva jest bardzo prosta i łatwa w kodowaniu, dzięki czemu koszty utrzymania frontendu bazującego na Hyvie są zdecydowanie niższe niż porównując to do PWA albo do starej już Lumy. I to jest jakby pierwszy punkt podsumowania, który chciałem tutaj podkreślić. Drugi punkt, no jeżeli chodzi o podsumowanie, jest taki, że jeżeli jesteś na etapie planowania nowego sklepu na Magento 2, to naprawdę powinieneś zastanowić się nad bardzo dobrymi argumentami, dlaczego chciałbyś postawić sklep nie na Hyvie, tylko na PWA albo może wykorzystać do frontendu dosyć starą już Lumę. Jeżeli natomiast jesteś na takim etapie, że masz już sklep, który jest postawiony na Magento 2 i obecnie korzysta on z Lumy, no to znowu trzeba naprawdę zastanowić się nad dobrym argumentem, dlaczego powinno być to PWA, a nie Hyva. Jeżeli natomiast jesteś na sklepie, który wykorzystuje Magento 2 i korzystasz z PWA, ale no PWA no niestety generuje dla Ciebie za wysokie koszty związane z utrzymaniem i rozwijaniem tego frontendu, to Hyva jest naprawdę świetną alternatywą. Dziękuję bardzo za wysłuchanie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że jesteście już obudowani o nową wiedzę związaną z tym, czym jest Hyva. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału i oczywiście do zobaczenia za tydzień w następnym filmie. Cześć!